Szanowni Państwo, marzec to miesiąc, kiedy zaczyna się dezinflacja. Te słowa padły pierwszego marca z ust wiceministra finansów. Szanowni Państwo, mamy do czynienia z próbą zaczarowania gospodarki i rzuca, rzucania zaklęć. Natomiast jak wygląda rzeczywistość? Rzeczywistość wygląda tak, że dzisiaj mamy nowy, niestety koszmarnie rekordowy odczyt inflacji. osiemnaście przecinek cztery procent jest to najwyższa inflacja od ponad dwudziestu pięciu lat. Szanowni Państwo, katastrofalne rządy ekonomiczne rządu Mateusza Morawieckiego do tego doprowadzają. Te przyczyny najważniejsze inflacji to dodruk pustego pieniądza, to przecież są setki miliardów złotych w ostatnich latach, niekontrolowany dodruk, nieskuteczne, bezsensowne lockdowny, którymi przez ostatnie dwa lata również była raczona polska gospodarka. Zawyżanie cen przez państwowych monopolistów. Z taką sytuacją mieliśmy do czynienia przez spółkę Orlen, jeżeli chodzi o zawyżanie cen paliw, ale również rozdawnictwo, to masowe rozdawnictwo pieniędzy podatników, trzynasta emerytura, czternasta emerytura, programy Dekoder Plus i tym podobne. Drodzy Państwo, rząd Mateusza Morawieckiego nie zatrzymuje się, bez opamiętania idzie dalej tą e, haniebną, koszmarną, bardzo szkodliwą e, drogą. E, dosłownie wczoraj e, przyjęty został program Developer Plus, czyli e, tak zwane kredyty dwa procent, na których zarobią e, głównie de- deweloperzy, a zapłacą wszyscy Polacy. E, Jeżeli chodzi o sposób gospodarowania, to ograbienie Funduszu Rezerwy Demogra- Demograficznej, żeby wypłacić trzynastą emeryturę, bo proszę Państwa, no tych pieniędzy nie ma, to nie są dodatkowe środki, po prostu skąd się trzeba przesunąć. E, tak to, e, tak to wygląda. E, trzeba powiedzieć jasno, ten e, poziom inflacji e, i ciągle niezatrzymany proces wzrostu inflacji, e, to jest skutek między innymi w bardzo dużym stopniu rządów Mateusza Morawieckiego i jego ekipy i tutaj żadne zaklęcia nic nie pomogą. Rząd Mateusza Morawieckiego powinien przestać rządzić. Mateusz Morawiecki musi odejść.
Konfederacja, wolność i niepodległość.